Radosław Brodzik, radny Sojuszu Lewicy Demokratycznej, we wczorajszym programie Powiększenie rzucił nam wyzwanie.
Jeżeli dzisiaj by pan wyszedł tutaj z sondą na zewnątrz i powiedział pani, pan, czy słyszał pan o takiej strategii, to mogę się z panem tutaj założyć w studiu o duże pieniądze, <laughs> że nikt panu nie odpowie, że ją przeczytał, czy, czy nie.
Zakładać się nie będziemy, ale ja jutro, jutro pójdę pana tropem i, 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 będę, i będę próbował pytać zielonogórzan.
No, no, jutro proszę, proszę naprawdę spróbować.
Obiecaliśmy, że sprawdzimy, czy zielonogórzanie interesują się ZIT-ami i na co ewentualnie wydaliby sześćdziesiąt milionów euro, siedząc w fotelu prezydenta oczywiście. Więc sprawdzamy.
Przede wszystkim zakłady pracy, przemysł. Tego tutaj brakuje. Są miejsca do wydawania pieniędzy, ale nie ma miejsca do zarabiania pieniędzy.
Postawiłbym na właśnie innowacyjność, innowacyjne firmy, wspieranie mieszkańców pod względem właśnie inwestowania we własne przedsiębiorstwa.
Inwestycje bym coś, bezrobocie u nas silne. Bym inwestowała w jakiś zakład.
Gospodarka, generowanie nowych miejsc pracy i zadania, które pozwolą młodym ludziom odnaleźć się na rynku pracy. Na to stawiają mieszkańcy. I takie projekty realizujemy, nie czekając na ZIT-y, słyszymy w magistracie. Inkubator przedsiębiorczości, uzbrojenie strefy ekonomicznej, misje gospodarcze i działania realizowane przez Zielonogórskie Centrum Pomocy Rodzinie. To tylko niektóre z projektów prowadzonych przez miejskich urzędników.
Demokratyczny oderwał się od człowieka. Tak naprawdę oni...
Do tego dochodzą kolejne.
Jeżeli ktoś mówi, że nie myślimy o człowieku, to cóż, no ciężko to komentować, bo przecież pięćdziesiąt tysięcy razy mówiłem, że będziemy chcieli wybudować hostel dla osób niepełnosprawnych, coś czego nie ma w województwie, coś czego nie ma w Zielonej Górze. Będziemy chcieli rozbudować hospicjum i też nieraz to powtarzałem już na tej antenie, więc jeżeli ktoś tego nie zauważył, to cóż, no to o czym będziemy, pani redaktor, rozmawiać?
A to są działania skierowane na człowieka.
No.
Sojusz Lewicy Demokratycznej wczoraj wziął pod lupę strategię, jaką przygotowuje magistrat w związku z rozdysponowaniem pieniędzy z tak zwanych ZIT-ów, czyli zintegrowanych inwestycji terytorialnych. S L D wytykało prezydentowi miasta, że zbyt mocno postawił na inwestycje twarde – chodniki, drogi, parkingi.
Budowa, modernizacja układu komunikacyjnego terenów i wspólnych formułek. To są tak naprawdę to, co powiedział wcześniej Cezary, potężne środki finansowe, ponad sześćdziesiąt milionów euro.
Prezydent we wczorajszym programie Samorządowy Ring stanowczo odniósł się do wypowiedzi S L D na temat ZIT-ów.
Na jej temat mówią, to tak troszkę jest chyba troszkę nieładne i nie fair. Nie, no wie pani co, no, koledzy z S L D do tej pory nie robili nic, aby w ogóle się pojawił Z I T. My wywalczyliśmy trzysta milionów złotych, wyrwaliśmy je z gardła innym dużym miastom, które chciały te pieniądze skonsumować, nie przeznaczając ich na Zieloną Górę. Wywalczyliśmy i teraz tak naprawdę usłyszałem gorzkie słowa za to, że udało nam się trzysta milionów pozyskać.
Przypominamy, pod tym adresem mailowym można zgłaszać swoje pomysły na zadania i inwestycje, które w Państwa opinii powinny zostać zrealizowane w ramach ZIT-ów.